Oficjalnie rozpoczynamy TEK day w Gdańsku. W tym roku mamy fokus na A I w produkcji elektroniki. stu dziewięćdziesięciu siedmiu wystawców, tłumy odwiedzających, hala pełna maszyn. Serdecznie zapraszamy.
Renex to także centrum szkoleniowe. Proszę nam powiedzieć, jak zmieniają się potrzeby rynku w branży elektronicznej.
W ostatnim czasie zauważyliśmy, że zmiany są dość znaczące w stosunku jakby do zmieniającej się sytuacji na rynku, sytuacji militarnej, tak? Czyli tutaj mamy bardzo duży nacisk na szkolenie w sektorach dla branży wojskowej. Tutaj szkolenia I P C są no, takim poszukiwanym elementem tego podnoszenia kwalifikacji zawodowych pracowników. Także sektor kosmiczny i tutaj szkolenia E S A to jest kolejny punkt, który naprawdę cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem w tej chwili.
Projektanci najczęściej przychodzą na nasze stoisko, żeby zobaczyć, jakie są najnowsze rozwiązania, poznać trendy i zobaczyć, co jest w ofercie wiodących firm i co będzie niedługo w ofercie.
Aktualnie na topie i generalnie produkty, które najbardziej promujemy, są to produkty związane z sztuczną inteligencją. Na naszym stoisku prezentujemy mikrokontrolery oraz mikroprocesory S T M trzydzieści dwa z rodziny, z tej, z tejże rodziny, które sterują różnego rodzaju wyświetlaczami. My akurat skupiamy się na rozwiązaniach, e, tak zwanych edge. To są rozwiązania, które są jakby najbliżej, e, końcowego użytkownika.
Myślę, że najważniejsze jednak to są relacje biznesowe, które możemy tutaj odświeżyć, porozmawiać o nowych projektach. I w międzyczasie można od razu też powiedzieć, że jest to inspiracja dla nas, tak więc możemy porozmawiać o nowych produktach, to co klient potrzebuje, czyli to co będzie za chwilę potrzebował w swoim projekcie. A jeżeli potrzebuje rozwiązania kustomizowane, to musimy też poszukać odpowiednie rozwiązania, czy też producentów, które będą pasowały do końcowego urządzenia klienta.
Jakie nowe zastosowania robotów KUKA widzicie w tej chwili w sektorze E M S i P C B A?
Ja myślę, że tutaj przede wszystkim z jednej strony to jest kontrola jakości, gdzie też z wykorzystaniem sztucznej inteligencji robot może mieć kamerę zamontowaną i wtedy sprawdzać, czy elementy wyprodukowane są takie, jak powinny być. A drugie to mówimy tutaj jeszcze o takiej logistyce wewnątrzzakładowej, czyli platformy autonomiczne, gdzie mogą przewozić czy to gotowe materiały, czy półprodukty do konkretnych stacji, więc tą automatyzację można tutaj rozbudowywać i myślę, że to jest kolejny krok dla automatyzacji takiej z wykorzystaniem robotów.